Siema, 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 siema. Jezu, dużo tych siema. Dzisiaj będzie znowu walka Jedi. Ta, znowu będzie walka Jedi, no i po prostu będzie po prostu fajnie, wszystko będzie super, wszyscy się cieszą. Nikogo tu nie ma, ale dobra, to zaczynajmy. Tak, no to oj. Musimy teraz folder ustawić, to zaraz się widzimy. O Jezu, nie to tło, czekajcie. Dobra, dzisiaj zabijemy, znaczy zniszczymy ich. Wow. Piu, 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 ha. Super jest. Super ci idzie. Naprawdę? Nie. Kto będzie oglądał ten film? No w sumie racja. O, jestem. Dobra. Hopa. Hop. Hop. Aaaa! Aaaa! Dobra, spadłem, ale trudno. Ty, kasztan. Daj już spokój. Fiu. A!